Strajk słupskich kolejarzy zawieszono do trzynastego czerwca. Tego dnia przybyć miał do nich Lech Wałęsa. Przybył punktualnie, jak obiecał.
Nic nie obiecałem, tylko, tylko obiecałem państwu, że będę razem z wami, zrobię wszystko, by wasze słuszne żądania były załatwione.
Panie Wałęsa, nie wiem, jeszcze nie jestem sklerotykiem. Pan powiedział na swoim wstępie tu wypowiedzi tutaj dzisiejszej, że nic pan nie obiecał. Siedziałem blisko, uszy miałem czyste, a pan powiedział tak. Jeżeli nie zrealizujemy tego postulatów waszych, przyjeżdżam do was, kładę się z wami na dechy.
Żeby było jasne, powiedziałem, że macie rację i będziemy je załatwiać, ale będziemy załatwiać tak, jak Polskę stać.
Był pat w rozmowach. Mogliśmy się rozejść z niczym. Mogliśmy się rozejść z niczym i dlatego zaproponowaliśmy pracę w zespołach, tak żeby można było wynegocjować coś sensowniejszego. Po tych negocjacjach stanęło na stu osiemdziesięciu. Ja rozumiem, że to jest mało dla kolejarzy, ale słyszymy też różne głosy z innych grup zawodowych, które też nie zawsze mają więcej.
Jak nikomu, to nikomu. Jak mamy żyć na jakiejś stopie, no to wszyscy równo, a nie jedni tak, a drudzy tak.
sto osiemdziesiąt tysięcy i bez pochodnych. Jeszcze raz podamy rękę, że przyjmiemy, ale bez pochodnych do pensji. I jeszcze jedno pytanie. Czy pozostałe przedsiębiorstwa w Polsce płacą kolei za wykonaną pracę? Nas nie interesuje kolejarzy, że ktoś bankrutuje. Przez tyle lat ktoś jadł szynkę, my jedliśmy kaszankę.
Reforma polska jest trudna. Za niesprawność naszą, tak związkową, jak i rządową i inną, zapłaciliśmy wszyscy. Traktujmy to jako nauczkę dla nas wszystkich. Źle, że się zdarzyło kolejarzom, bo kolejarze to najdroższa nauczka.
Prawo jest fatalne. Prawo trzeba poprawić, ale nie wolno już przez nas ustanowione prawo po prostu łamać.
Mam tu podpisany dokument, który wyraźnie stwierdza, że my razem doprowadzimy do zakończenia postulatów. Mamy na taśmie magnetofonowej nagrane przemówienie pana, gdzie mówi, jeżeli my tego nie doprowadzimy w tym punkcie do trzynastego, a gwoli ścisłości to jeszcze powiem, że myśmy nie chcieli trzynastego, a pan mówi, nie, trzynasty będzie dla kolejarzy szczęśliwych. I bardzo pięknie to wyszło, jesteśmy cholernie szczęśliwi, bo sto parę tysięcy to jest nic. To jest nic, co pan nam dał, co pan zaoferował. A myśmy niestety w P Pewnym momencie odrzucili niektóre centrale związkowe i żeśmy panu zaufali, a pan nas niestety w konia zrobił.
No ogłośmy strajk generalny, zażądajmy więcej. Oczywiście, no przecież na, jak, zmu, jak zmusimy rząd, to da, to da nadgodziny tym, co drukują pieniądze i nadrukuje pieniądze. Czy panu o to chodzi? Ustawienie się takie jak pan jest niedobre, bo nikt Polski, żaden Zachód, żaden Wschód nie odbuduje Polski. Po raz pierwszy, po raz pierwszy, proszę pana, po czterdziestu pięciu latach możemy Polskę zrobić taką, jak pan chce. Tak, żeby związek mógł żądać, ale musimy ją zrobić. Nikt ją nie zrobi. Albania się budzi. Albania nas wy-, wyprzedzi, kiedy będziemy się żreć, kiedy będziemy się kłócić, kiedy nie będziemy, na każdy będzie ogłaszał, co chce. Nikt nikogo nie słuchał. I to, co pan proponuje, to właśnie idzie w tym kierunku i dlatego, proszę pana, ja się z tym nie zgadzam. No ja już kończę, już możecie mnie zabić, ja już wychodzę, ja już nie mam siły, ja już na oczy nie widzę. Proszę was, czy popieracie tą koncepcję, którą wam zgłasza? Kto popiera tą koncepcję, bo ja muszę wychodzić. Proszę ręce do góry. Proszę państwa, dziękuję wam uprzejmie. Może i wy uważacie więcej, tylko że ja konferencję w Słupsku zakończyłem.
Kolejna sytuacja patowa. Czy znajdzie się kompromis? Niebezpiecznie zaciśnięty węzeł kolejarski pokazał, ile jest niecierpliwości i ile potrzeba zaufania.
Panie Przewodniczący, stanowisko Komitetu Protestacyjnego Kolejarzy Polskich oraz Głodujących Kolejarzy P K P. Pierwsze. Przyjmujemy proponowaną kwotę sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jednocześnie stawiamy wniosek, aby wyżej wymieniona kwota w całości byłaby wliczona w uposażenie zasadnicze. Drugie. Na wyżej wymieniony wniosek oczekujemy odpowiedzi w ciągu czternastu dni. Trzecie. Żądamy dalszego uczestnictwa w rozmowach ekonomicznych i restrukturyzacyjnych z resortem i dyrekcją generalną P K P naszych przedstawicieli. Czwarte. W dalszym ciągu wierzymy w dane słowo pana Lecha Wałęsy z nocy dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego maja bieżącego roku do konsekwentnej realizacji dwunastu postulatów kolejarzy. Słupsk, trzynastego szóstego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Może tak, Leszek, być?
Wymarzony pejzaż z okresu radosnej twórczości, kiedy dym upiększał bilety Narodowego Banku Polskiego, zaś kominy i szyby gruntowały optymistyczną wymowę obrazów, wierszy i czytanek szkolnych. Koks nie zagrzał miejsca w poezji jak węgiel, ale dał znać o sobie w rzeczywistym krajobrazie przemysłowym, zasnutym ponad wszelką miarę wytrzymałości otoczenia i człowieka. Wałbrzych przekroczył wszystkie granice skażenia i dziś jego mieszkańcy stoją wobec dolegliwego wyboru dalszego losu, bo tak duży jest rachunek wieloletniego lekceważenia kosztów rozwoju. Umilkł dzwon koksowni Mieszko.
Degradacja otoczenia odbywała się za ciężkie pieniądze, bo węgiel z wałbrzyskich kopalni jest najdroższy, a w koszt energii nie wkalkulowano potrzeb środowiska. Likwiduje się koksownie, zamknięte będą kopalnie. Poza księżycowymi skutkami wielkiego kalibru dylematów dostarcza scheda po księżycowej ekonomii.
Cara mia, why must we say goodbye?
Byliśmy z panem Jerzym na spacerze, tak, żeby taktykę ustalić na najbliższy tydzień.
Byliśmy, byliśmy, my dwaj, tak.
Dochodzimy do jakichś, panowie, konstruktywnych wniosków,
Tak.
Tak.
a tu trach koło Łazienek w Agrykoli budują, no.
I to było takie kwadratowe, u dołu, a potem się do góry zwęża, zwęża, zwęża tego.
Mhm.
Nie, nie, dosyć, dosyć, panie Jerzy.
Kiedy to duże jest, nie wiadomo jeszcze, ale za to na dole z, z wody wychodzi.
I czym się kończy?
Tak.
Aha, wyrzutnia albo piramida.
No.
Nie, drewniana.
Nie, drewniane. Nie, nie, nie.
No właśnie.
Ja jestem przeszkolony, drewnianych wyrzutni się już nie używa. No właśnie.
No właśnie, właśnie.
Zaraz, uporządkujmy te wiadomości. W wodzie stoi,
No dobrze.
Tak.
drewniane, piramidę przypomina i duże jest.
Tak.
Panowie, a nie mogliście się po prostu spytać tych, co budują? No, co oni budują, no?
Pytaliśmy, powiedzieli, że nie wiedzą. Jerzy Iwaszkiewicz.
Janusz Kosiński.
Jacek Olszewski?
I Marek Wilhelmi.
Zespół buchalterów z radiowej trójki już od trzech lat stara się ustalić, kto tu winien, a kto tu ma.
Demokracja mam problem, że pana
Bilans ciągle się nie zgadza.
Okupacyjne to nogą chyba. Okupacja żłobka to dzieci okupują. Czy...
Dzieci i rodzice.
Dobrze, Dobra, Jurek, tu jest tak, Zarzycki to jest strajk w przedszkolu.
Jedziemy. Tak. W żłobku.
W żłobku.
Strajk w żłobku.
Tak.
Okupacja.
Te małe?
I te duże.
Dobrze.
Rodzice.
Mareczku, powiedz, jestem ze Słupska.
Tak, no. Jestem? Ja nie jestem ze Słupska, jestem.
Teraz ja ci zadaję pytanie takie, jakie masz zainteresowania?
Szerokie, głównie futbol.
Dobrze, dobrze. To się nadajecie na Miss Polonię. To ja wam to załatwię.
No i bardzo dobrze.
To to zrobimy dzisiaj.
Z przesadą, powiedział po wyborach jeden z zachodnich dziennikarzy, czterdzieści procent Polaków poszło do, na wybory, a reszta czyści karabiny. Jurek, ja bym to, to porównanie z tymi karabinami i tak dalej zostawił, bo to ci oczywiście wyostrza, ale, to, ale, ale sprawia, że to jest jaśniejsze, no. A bo tak, jeżeli to utniesz, to ci nic nie zostanie.
No dobra, to tam...
Właśnie.
Taczki, taczki.
Oho, ho.
Weźmy teraz te taczki w przekroju historycznym.
Mhm.
Do czego służyły taczki, co?
No, wapno, cegły się nimi woziło,
No, jej, no, to
No, no tego to.
o.
też w wolnych chwilach, ale generalnie taczki służyły, proszę pana, do wymiany kadry menedżerskiej, tak?
No, było tak.
No.
Ale gdzie tu postęp? No?
Postęp polega, proszę pana, na tym, że kiedyś
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
to był ruch jednostronny, za bramę, a z powrotem puste przebiegi, zupełnie jak w P K S-ie.
Mhm. I teraz, żeby nie jeździć na pusto, to postęp wprowadzono. Te same taczki z kadrą w obie strony jeżdżą.
No.
W życiu Warszawy to za jednym kursem cały problem rozwiązali. Pan wie, jaka to będzie oszczędność, jak się upowszechni?
To czym ja będę teraz cement woził, jak taczki zajęte?
Luzem. Luzem najtaniej.
Strajk słupskich kolejarzy zawieszono do trzynastego czerwca. Tego dnia przybyć miał do nich Lech Wałęsa. Przybył punktualnie, jak obiecał.
Nic nie obiecałem, tylko, tylko obiecałem państwu, że będę razem z wami, zrobię wszystko, by wasze słuszne żądania były załatwione.
Panie Wałęsa, nie wiem, jeszcze nie jestem sklerotykiem. Pan powiedział na swoim wstępie tu wypowiedzi, tutaj dzisiejszej, że nic pan nie obiecał. Siedziałem blisko, uszy miałem czyste, a pan powiedział tak. Jeżeli nie zrealizujemy tego postulatów waszych, przyjeżdżam do was, kładę się z wami na dechy.
Żeby było jasne, powiedziałem, że macie rację i będziemy je załatwiać, ale będziemy załatwiać tak, jak Polskę stać.
Był pat w rozmowach. Mogliśmy się rozejść z niczym. Mogliśmy się rozejść z niczym i dlatego zaproponowaliśmy pracę w zespołach, tak żeby można było wynegocjować coś sensowniejszego. Po tych negocjacjach stanęło na stu osiemdziesięciu. Ja rozumiem, że to jest mało dla kolejarzy, ale słyszymy też różne głosy z innych grup zawodowych, które też nie zawsze mają więcej.
Jak nikomu, to nikomu. Jak mamy żyć na kij stopie, no to wszyscy równo, a nie jedni tak, a drudzy tak.
sto osiemdziesiąt tysięcy i bez pochodnych. Jeszcze raz podam rękę, że przyjmiemy, ale bez pochodnych do pensji. I jeszcze jedno pytanie. Czy pozostałe przedsiębiorstwa w Polsce płacą kolei za wykonaną pracę? Nas nie interesuje kolejarze, że ktoś zbankrutuje. Przez tyle lat ktoś jadł szynkę, my jedliśmy kaszankę.
Forma polska jest trudna. Za niesprawność naszą, tak związkową, jak i rządową i inną, zapłaciliśmy wszyscy. Traktujmy to jako nauczkę dla nas wszystkich. Źle, że się zdarzyło kolejarzom, bo kolejarze to najdroższa nauczka.
Prawo jest fatalne. Prawo trzeba poprawić, ale nie wolno już przez nas ustanowione prawo po prostu łamać.
Mam tu podpisany dokument, który wyraźnie stwierdza, że my razem doprowadzimy do zakończenia postulatów. Mamy na taśmie magnetofonowej nagrane przemówienie pana, gdzie mówi, jeżeli my tego nie doprowadzimy w tym punkcie do trzynastego, a gwoli ścisłości to jeszcze powiem, że myśmy nie chcieli trzynastego, a pan mówi nie, trzynasty będzie dla kolejarzy szczęśliwych. I bardzo pięknie to wyszło, jesteśmy cholernie szczęśliwi, bo sto parę tysięcy to jest nic. To jest nic, co pan nam dał, co pan zaoferował. A myśmy niestety w pewnym momencie odrzucili niektóre centrale związkowe i żeśmy panu zaufali. A pan nas niestety w konia zrobił.
No ogłośmy strajk generalny, zażądajmy więcej. Oczywiście, no przecież na, jak, zmu, jak zmusimy rząd, to da, to da nadgodziny tym, co drukują pieniądze i nadrukuje pieniądze. Czy panu o to chodzi? Ustawienie się takie jak pan jest niedobre, bo nikt Polski, żaden Zachód, żaden Wschód nie odbuduje Polski. Po raz pierwszy, po raz pierwszy, proszę pana, po czterdziestu pięciu latach możemy Polskę zrobić taką, jak pan chce. Tak, żeby związek mógł żądać, ale musimy ją zrobić. Nikt ją nie zrobi. Albania się budzi. Albania nas wy-, wyprzedzi, kiedy będziemy się żreć, kiedy będziemy się kłócić, kiedy nie będziemy, na każdy będzie ogłaszał, co chce, nikt nikogo nie słuchał. I to, co pan proponuje, to właśnie idzie w tym kierunku i dlatego, proszę pana, ja się z tym nie zgadzam. No ja już kończę, już możecie mnie zabić, ja już wychodzę, ja już nie mam siły, ja już na oczy nie widzę. Proszę was, czy popieracie tą koncepcję, którą wam zgłasza? Kto popiera tą koncepcję, bo ja muszę wychodzić. Proszę ręce do góry.